Jesteśmy na kolejnej konferencji Tydzień dla Rafała Trzaskowskiego razem z panią poseł Joanną Frydrych. Chcielibyśmy Państwu przedstawić program wyborczy kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego. 12 lipca to będą najważniejsze wybory. One rozstrzygną o tym, jaką będziemy mieć Polskę. Czy to będzie Polska, gdzie ludzie ze sobą będą rozmawiać? Czy to będzie Polska, która będzie podzielona? Program Rafała Trzaskowskiego obejmuje wszystkie grupy i najważniejsze nasze ambicje w zakresie pracy, w zakresie edukacji, w zakresie ochrony zdrowia. Te rzeczy są dla Polaków najważniejsze. Chcielibyśmy żyć w takiej Polsce, gdzie jeżeli będą problemy, to ludzie o nich będą rozmawiać, a nie odwracać się od siebie. W zakresie pracy potrzebujemy, szczególnie teraz, w okresie pandemii koronawirusa, aby można było uaktywnić wszystkie zadania i wszystkie działania zarówno samorządów, jak i władzy publicznej. Rafał Trzaskowski proponuje to, co ważne dla środowisk lokalnych, to centra lokalnego rozwoju. Te centra miałyby przyciągać zarówno biznes, ale być takim ośrodkiem wsparcia. Proponuję, aby w każdym powiecie powstało takie centrum i wartość tego przedsięwzięcia to około 30 milionów złotych dla każdego powiatu. To są rzeczy niezwykle ważne, o które postulują od lat samorządowcy. Mówimy również o ochronie zdrowia. W zakresie ochrony zdrowia Państwo doskonale wiecie, jak ważne jest dla nas zdrowie i jak wiele staraliśmy się zrobić, żeby Podkarpacie miało takie same pieniądze jak inne regiony. Ale chcielibyśmy, żeby to nie na samorząd spadały obowiązki zapłacenia za zadłużenie, ale również, aby w tym zakresie państwo pomagało samorządom. Nie może być tak, że ustawy, które są, nie dają na to pieniędzy, a samorząd musi dopłacać. Przykład samorządu miasta Mielca, powiatu mieleckiego to około 10 milionów złotych, a może więcej, strata w bieżącym roku.
W zakresie spraw społecznych powie pani poseł Joanna Frydrych. Ja bym chciała powiedzieć, że to, co nie zrealizował prezydent Andrzej Duda, chcielibyśmy, aby praca była, ale aby były niższe i rzeczywiście niższe podatki. Niespełniona obietnica Andrzeja Dudy, ale projekt Rafała Trzaskowskiego, za którym powinni się wypowiedzieć wszyscy Polacy. Do 30 tysięcy złotych kwota wolna od podatku i nic nie płacimy. Pomiędzy 30 a 60 tysięcy złotych kwota wolna od podatku 8 tysięcy złotych. A zatem w tym zakresie rzecz niezwykle ważna i szanse dla młodych od mieszkań. Program zarzucono dzisiaj udział środków własnych, którzy muszą zadeklarować przy zaciąganiu kredytów, to 30, 40 tysięcy, 40% tego, ile kosztuje mieszkanie. Bo program Mieszkanie Plus, który realizują rządzący, się nie sprawdził. Ze 100 tysięcy mieszkań mamy około 1000 mieszkań wybudowanych. Naprawdę potrzebne są te rzeczy, potrzebne są sprawy, rozwiązanie spraw społecznych, o których pani poseł Joanna Frydrych.
Szanowni Państwo, silny prezydent to taki prezydent, który nie pyta prezesa, czy daną ustawę podpisać, czy nie podpisać. Silny prezydent to taki, który potrafi ocenić, czy dana ustawa i dana sytuacja są dobre dla społeczeństwa Polek i Polaków. I takim prezydentem jest Rafał Trzaskowski. Rafał Trzaskowski napisał program, który przedstawiamy tu z panią poseł Krystyną Skowrońską. Jest to bardzo obszerny program, naprawdę rozwiązujący wiele problemów, bo te problemy, jakie dzisiaj na co dzień się spotykamy, zostały zdiagnozowane i propozycje rozwiązania są w tym dokumencie. My tutaj skupiamy się naprawdę na tylko niektórych punktach, dlatego że mogłybyśmy tutaj mówić praktycznie pół dnia o tym programie, a chcemy Państwu przekazać jak najbardziej najważniejsze rzeczy. Pani poseł powiedziała o sprawach pracy, o sprawach inwestycyjnych. Ja skupię się na sprawach społecznych. Szanowni Państwo, prezydent Rafał Trzaskowski utrzyma wszystkie programy socjalne. Utrzyma 500+, utrzyma 13. emeryturę. O tym zapewniał już wielokrotnie. To, że PiS i Andrzej Duda straszy Polaków, że Rafał Trzaskowski zabierze te programy, to są ewidentne kłamstwa. Jeszcze raz powtórzę za prezydentem Rafałem Trzaskowskim, 13. emerytura i 500+ zostaną utrzymane. Szanowni Państwo, ja pozwolicie, że skorzystam też ze ściągi, bo chciałabym Państwu przedstawić też kilka takich ważnych, jeżeli mi coś nie umknęło. Szanowni Państwo, fundusz zaproponowany przez prezydenta Rafała Trzaskowskiego Z którego każda polska rodzina będzie mogła skorzystać z kwoty 10 tysięcy na ekomodernizację. Dzisiaj wiemy, że ważna jest też również i ochrona środowiska, więc można tutaj z tego funduszu skorzystać na termomodernizację, na wymianę okien i takich rzeczy związanych z remontem, z ekoremontem. Później, jeśli chodzi o odbudowę prestiżu nauczyciela. Nauczyciel, dobry nauczyciel powinien zarabiać i odpowiednie pieniądze. Tutaj Rafał Trzaskowski proponuje podwyżki dla nauczycieli. Proszę Państwa, wsparcie dla najwybitniejszych uczniów, zwłaszcza z mniejszych miejscowości. Prezydent Rafał Trzaskowski proponuje po 1000 złotych miesięcznie stypendium dla 50 tysięcy najwybitniejszych uczniów miesięcznie. Drodzy Państwo, tu pani Krystyna Skowrońska powiedziała o nowym mieszkaniu dla młodych. Ważne jest, aby również młodzi ludzie kupowali na własność te mieszkania. Dzisiaj kredyty nie są tanie, a wkład własny niestety przekracza czasem możliwości osób młodych. Więc tutaj jest propozycja Rafała Trzaskowskiego na to, aby wkład własny do kredytu był pokrywany właśnie z budżetu państwa. I dla kobiet, szanowni państwo, dostępność do profilaktyki, do lekarzy w okresie ciąży i w okresie po porodzie również. Prawo do ekonomicznej równości, czyli to jest równa płaca za tę samą pracę. Dzisiaj spotykamy się, że często kobiety, wykonując te same obowiązki, zarabiają mniej niż mężczyźni. Tu będzie zaproponowana właśnie ta równowaga ekonomiczna. I proszę Państwa, bezpłatna opieka nad dziećmi, zwiększona liczba miejsc w żłobkach, bezpłatna opieka żłobkowa i przedszkolna. To już w Warszawie funkcjonuje. Tu Rafał Trzaskowski spełnił swoją obietnicę na prezydenta Warszawy i to samo chce wprowadzić na obszarze całej Polski. I proszę Państwa, plan rozbudowy infrastruktury świadczeń długoterminowych, w tym opiekuńczo-leczniczych, takich, aby odpowiadał zwiększającej się grupie seniorów. I proszę Państwa, również dla seniorów. Jest wielu seniorów, którzy wymagają opieki, są osobami często samotnymi i mieszkają w swoich mieszkaniach. I tutaj Rafał Trzaskowski proponuje tak zwane mieszkanie wspomagane, czyli opiekę w ciągu dnia dla osoby, która potrzebuje tej opieki, jako alternatywa dla domów pomocy społecznej.
I proszę Państwa, to tak pokrótce wszystko. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to bardzo proszę.
Jeżeli chcemy podsumować, zdrowie. Zdrowie jest najważniejsze i wiedzieliśmy, ustalając algorytm, aby Podkarpacie miało takie same pieniądze jak inna część kraju. Chcemy, aby wydatki na ochronę zdrowia, o czym mówi Rafał Trzaskowski, wynosiły 6% produktu krajowego brutto. Te 6% produktu krajowego brutto to nie wyimaginowane rozwiązanie, bo takim wyimaginowanym rozwiązaniem jest wyliczenie sprzed 2 lat. Ono w okresie pandemii COVID, ono się nam opłaci, ale w przyszłości to rozwiązanie będzie bardzo złe. Dlatego wyobraźcie sobie Państwo, że za 2 lata w okresie najtrudniejszym 6% z roku 2020 to jak będzie wyglądała ochrona zdrowia. My oczekujemy od rządzących również rozwiązań w tym zakresie, jak będzie wyglądało finansowanie szpitali. Przecież samorządy nie mogą dopłacać z naszych pieniędzy, które są przeznaczone tu na rozwój lokalny. Mówimy o oświacie, o wydatkach na oświatę, o żłobkach, przedszkolach, pracy dla nauczycieli, podniesieniu rangi nauki i oświaty. W mieście Mielcu na oświatę wydaje się 111 milionów złotych, a 48 milionów złotych to subwencja oświatowa. Proszę zatem sprawdzić, że z samorządami rządzący i prezydent nie rozmawia, bo gdyby chciał rozmawiać, to mówiłby o naszych środowiskowych problemach, a te problemy są w każdym mieście województwa, w każdym mieście kraju i w każdej gminie. Mówimy, Rafał Trzaskowski proponuje tak zwany fundusz klęskowy. To jest rzecz niezwykle istotna. Na Podkarpaciu mieliśmy ostatnio bardzo duże opady, ale mieliśmy i w 2010 roku i w ubiegłym roku powodzie. A zatem w tym zakresie fundusz klęskowy powinien służyć i być szybko wypłacany. Po suszy ostatniej nie wypłacono rolnikom jeszcze wszystkich pieniędzy. Zależy nam również na świetnym, dobrym rolnictwie. Zapowiadano, że dopłaty dla rolników będą takie same w Polsce jak w Unii Europejskiej. I przez te ostatnie 5 lat w tym zakresie nie zrobiono nic. Ja przypomnę, najwyższy budżet środków europejskich to nie zasługa rządu Prawa i Sprawiedliwości. To nie zasługa Andrzeja Dudy. To poprzedni rząd Donalda Tuska Negocjował i wynegocjował najwyższe środki z Unii Europejskiej. Rolnictwo jest dla nas ważne, zdrowie jest dla nas ważne, szanse dla młodych to rzeczy, które są istotne i ważne. I 12 lipca będziemy decydowali, jaka będzie nowa solidarność. Ta nowa solidarność między pokoleniami, szansami dla młodych, ale i takim dobrą współpracą z tymi, którzy budowali poprzednio Polskę, z seniorami, z rodzicami i dziadkami. I dzisiaj to w rękach każdego, kto 12 lipca pójdzie do wyborów i będzie dokonywał tego wyboru. Niech wybierze świadomie szansę na przyszłość, na ochronę klimatu, na niższe podatki, na pomoc dla każdego, kto będzie tej pomocy potrzebował, a nie tak jak było z osobami niepełnosprawnymi, które przez 40 dni protestowały. Ten głos zależy od każdego z nas, od starszej pani i od młodej dziewczyny. Wszyscy idźmy do wyborów, aby te wybory zdecydowały o dobrej przyszłości, o dobrej przyszłości dla każdego z nas, ale i dla całej Polski. Abyśmy po 12 lipca mogli ze sobą rozmawiać, a nie dzielić się tak, jak nas podzielono. My potrzebujemy być razem. Kiedy jesteśmy razem, jesteśmy mocni. O taką mocną, solidarną, nowoczesną Polskę dla przyszłych pokoleń z poszanowaniem tych, którzy budowali ją w przeszłości.